Jak prowadzić biznes i nie wypalić się zawodowo? Jak nie zniszczyć swojego życia przez prowadzenie własnej firmy? Zapraszam na kolejny odcinek. Witajcie, ja nazywam się Rafał Chechelski. Od ponad 25 lat prowadzę firmy, spółki, stowarzyszenia, fundacje. W tym odcinku chciałbym bardzo krótko, ale mam nadzieję praktycznie powiedzieć o problemach, o jakich dość rzadko się mówi. Własny biznes to niezwykła przygoda, to niesamowita przygoda dla wielu z nas, ale wielu z nas też ponosi tego ogromną cenę. Stres, nieprzespane noce, problemy z kontrahentami, problemy z pracownikami, problemy finansowe, problemy podatkowe. Te różne rzeczy często wykończają przedsiębiorców. Ja sam byłem w tym miejscu, moja firma informatyczna, którą miałem, doprowadziła mnie do alkoholizmu, z którego tylko cudem wyszedłem. Mówię o tym na innym kanale, a link do tego umieszczę w notatce, ale w tym odcinku chciałbym powiedzieć o tym, jak można temu spróbować zapobiec. Zapraszam na odcinek. 1. Work-life balance. Kiedy pracujemy na etacie, jest to o wiele łatwiejsze. Kiedy prowadzimy własną firmę, jest to o wiele, o wiele trudniejsze. Ale po tych 25 latach widzę i każdemu bym radził, aby wyznaczyć sobie takie granice. Jest czas pracy nad firmą, ale jest czas, kiedy musimy się od tego odłączyć. To bardzo trudne, szczególnie w pierwszych etapach prowadzenia firmy, kiedy mamy pozytywne emocje, bo coś rozwijamy, ale też w tych momentach, kiedy mamy jakieś problemy. Jak sobie z tym poradzić? Warto wyznaczyć pewne granice. Warto ustalić, że pracuję w biurze, na przykład od 8 do 16 albo od 8 do 18. Kiedy zamykam notebooka w biurze i wychodzę, nie pracuję już. Kiedy przychodzę do domu, nie pracuję, nie otwieram notebooka, nie wracam do tematów z pracy. Oczywiście nie zawsze się tak da i czasem także w domu trzeba nadgonić jakieś tematy, odpisać na jakieś ważne maile, czy dokończyć jakąś dokumentację, ale jeżeli od samego początku prowadzenia firmy zaczniemy nabierać takiego nawyku, że pracujemy w pracy, a w domu nie pracujemy, jest szansa, że po pewnym czasie nasz organizm, nasz umysł się do tego przyzwyczai. Nie jest to łatwe, ale ważne, aby o to zabiegać, aby o to walczyć, aby walczyć o ten podział. To niesie też ze sobą wiele korzyści. Kiedy cały czas jesteśmy w natłoku myśli na temat pracy, to bardzo często mamy problemy z kreatywnością. Nie wiem, czy doświadczyliście w swoim życiu czegoś takiego. Mi wielokrotnie zdarzało się na przykład na siłowni wpadać na jakieś kreatywne pomysły albo na spacerze, kiedy wychodziłem, aby przejść odpowiednią ilość kroków. Wtedy właśnie nasz umysł odpoczywał i wpadały do głowy kreatywne pomysły. Tak samo kiedy zarządzasz ludźmi, kiedy cały czas myślisz o swojej pracy, jesteś zestresowany, jesteś napięty, to możesz też negatywnie wpływać na swój zespół. Możesz być destrukcyjny dla swojego zespołu, dla swoich pracowników. Element drugi. Pamiętaj, że są różne rodzaje produktywności. Inaczej powinien pracować menadżer, inaczej powinien pracować twórca. A przedsiębiorca łączy te dwie cechy w jedno. Jest częściowo menadżerem, częściowo twórcą. Myślę, że bardzo dobrą radą jest dzielenie sobie dni pracy. Jeżeli pracujesz 5 dni w tygodniu, to wyznacz sobie 2 dni na pracę, na zadania menadżerskie, a 3 dni na pracę kreatywną. Albo na odwrót, 3 dni na zadania menadżerskie, 2 dni na pracę kreatywną. Dostosuj to jak chcesz. Czym różni się praca menadżera od pracy twórcy? Menadżer zwykle skupiony jest na pojedynczych zadaniach. Menadżer to człowiek, który zarządza innymi, który odbywa rozmowy telefoniczne, który odbywa rozmowy z pracownikami i jego kalendarz jest często wypełniony po brzegi. Zwykle praca menadżera to krótkie zadania, maksymalnie 15-minutowe. Na przykład zadzwonić do kogoś, na przykład porozmawiać z kimś, na przykład zaakceptować jakiś projekt. Natomiast praca twórcy wygląda zupełnie inaczej. Jeżeli musisz wprowadzić jakąś innowację do swojej firmy, jeżeli musisz wymyślić jakiś produkt albo musisz wymyślić jakąś usługę, to musisz zapewnić sobie długie bloki czasowe, najlepiej w samotności, najlepiej, aby nikt w nich ci nie przeszkadzał. Mówi się, że te bloki czasowe powinny mieć minimum około 4 godziny. To ważne, aby w tych blokach czasowych, w tym czasie twojej pracy kreatywnej nikt ci nie przeszkadzał, bo czasami jeden telefon może wybić cię na bardzo długi czas ze skupienia i ze stanu flow. Twórcy bardzo często potrzebują stanu flow. Nagram o tym osobny odcinek. Techniki radzenia sobie ze stresem. Jeżeli masz dużo stresu, rozważ, aby na stałe do swojego życia wprowadzić aktywność fizyczną. Jeżeli kiedyś uprawiałeś jakiś sport, to rozważ, czy możesz go uprawiać na przykład 2-3 razy w tygodniu. Jeżeli nie uprawiałeś nigdy sportu, to może warto rozważyć rozpoczęcie jakichś spacerów albo chodzenia na siłownię. Sport w doskonały sposób niweluje nasz intelektualny stres. Ważne jest, aby uprawianie aktywności fizycznej było regularne. Idealne byłoby to, gdybyś codziennie wychodził na 30-40 minutowy spacer. Jeżeli nie jesteś w stanie tego robić, to zaplanuj przynajmniej czas na aktywność sportową 3 razy w tygodniu. Czasami pomagają też techniki relaksacyjne. Mamy dzisiaj smartfony, mamy dzisiaj zegarki, które mogą mieć taką funkcję, aby przypominać o tym czasie relaksu.
5-minutowe przerwy na głębokie oddechy, czy 10-15 minutowa modlitwa lub medytacja potrafią czynić cuda. Metoda Brain Dump. Gdy twój umysł jest przeciążony zadaniami, weź kartkę, weź długopis i zrób tak zwany zrzut mózgu. Zapisz na tych kartkach wszystko, co cię męczy. Potem pogrupuj te karteczki według tego, jak te sprawy są ważne, od najważniejszych do najmniej ważnych. To naprawdę pomaga. Jeżeli popadłeś w problemy, używki, nałogi, to rozważ szybkie udanie się do specjalisty. Być może do jakiegoś coacha, jakiegoś mentora, a być może musisz udać się do psychologa. Nie odkładaj tego na później, bo problem z nałogami zwykle bardzo szybko się pogłębia i możesz stracić kontrolę nad swoim życiem. Może się tak okazać, że firma, która miała być narzędziem do spełnienia twoich marzeń, spowoduje zniszczenie twojego życia. Uważaj na to. Unikaj perfekcjonizmu. Perfekcjonizm to przekonanie, że wszystko musi być idealnie, co może prowadzić do paraliżu albo odwlekania zadań. Czasem coś dobrego jest o wiele lepsze niż coś idealnego. Może się okazać, że spędzasz godziny na dopracowaniu najdrobniejszych detali jakiegoś projektu, a klienci w ogóle nie zwrócą na nie uwagi. Zastanów się, być może twój projekt, twój produkt czy twój pomysł już jest na tyle dobry, aby wprowadzić go w życie. Nie czekaj na idealny czas i na to, aż stworzysz idealny produkt. Tych kilka luźno rzuconych myśli mam nadzieję, że Wam pomoże. Praca z własnym ciałem, z własnym umysłem jest bardzo skomplikowana. Jesteśmy różnymi osobami. Nagrywałem film o różnych typach osobowości. Zachęcam, podlinkuję też w tym odcinku. Jeżeli go nie widziałeś, nie widziałaś, zobacz, zbadaj siebie, sprawdź, jaki masz typ osobowości. Jesteśmy różnymi osobami, różnie reagujemy na bodźce, różnie reagujemy na wyzwania, różnie reagujemy na stres, różnie reagujemy na używki. Niektórzy mogą stosować jakieś używki przez dość długi czas, a inni bardzo szybko popadają w nałogi, które zaczynają ich niszczyć. Pamiętaj, twoja firma ma być narzędziem do lepszego życia, a nie celem samym w sobie. Niestety wielu przedsiębiorców, wielu z nas przedsiębiorców ulega tej presji, presji otoczenia, presji firmy, presji pracowników. Staramy się wciąż rozwijać firmę, aby była coraz lepsza, coraz większa. To pokusa. Czasami warto się zatrzymać, warto się zastanowić nad swoim życiem, ile czasu spędzam na pracę, czy nie przesadzam i czy nie stracę swojego życia w pracy. Może się tak okazać, co zresztą podkreśla wielu 60-70-latków, że przepracowali zbyt dużą ilość swojego życia, że poświęcali się rzeczom nieważnym.
Warto może właśnie też z tej perspektywy popatrzeć na swoje życie. Czy jeżeli będę żył tak przez 10, 15, 20 lat, to za te 20, 30 lat będę z siebie dumny. Czy to jest coś, co chcę robić przez następne 20 lat? Czy tak chcę żyć? Czy takie życie ma sens? Ja wierzę, że każde życie ma sens. Ja wierzę, że każdy został stworzony przez Boga po coś. Uważam, że praca jest ważna, jest bardzo ważna, ale nie powinna być najważniejsza w naszym życiu, że są rzeczy o wiele ważniejsze i czasem warto zatrzymać się i zastanowić się nad tym, co w moim życiu jest ważne, bo być może straciliśmy kontrolę nad naszym życiem i wykonujemy rzeczy, które za 10 czy za 20 lat będą wydawać się nam stratą czasu. Za dzisiaj dziękuję. Mam nadzieję, że ten film był w jakiejś mierze chociaż pomocny, że chociaż jakaś jedna rzecz czy jeden element dla Ciebie był istotny, był ważny, może pomoże w zmianie Twojego życia. Jeżeli tak było, to proszę o lajka. Jeżeli temat i te tematy są dla Ciebie interesujące, to zachęcam do kliknięcia subskrypcji i dzwoneczka, aby być informowanym o kolejnych filmach. Część z tematów, które tutaj omawiałem, jest szerzej omówiony w innych moich filmach. Umieszczę linki w notatce do tego odcinka, a część z tych tematów będzie wkrótce na tym kanale jako rozbudowane osobne filmy, także zachęcam do subskrypcji. Do zobaczenia, do usłyszenia.